Ziemia, nazywana błękitną planetą. Aż 70% jej powierzchni to woda wszechoceanu. Morza i oceany, które ją pokrywają, znamy zaledwie w niewielkiej części. Głębiny wciąż skrywają wiele tajemnic. Niezwykła podwodna podróż przez najpiękniejsze miejsca na wszystkich 7 kontynentach. 7 filmowych opowieści pokazujących wyjątkowość i różnorodność każdego z nich. Od lodowych gór Antarktyki, poprzez bajecznie kolorowe rafy Oceanii, po zagubione w meksykańskiej dżungli zalane wodą jaskinie. Najbardziej niedostępne miejsca nurkowe naszej planety. Najsłynniejsze wraki. Największe drapieżniki. Odkryj piękno Wielkiego Błękitu z jednym z najlepszych fotografów podwodnego świata w serii Magia Wielkiego Błękitu. Australia i Oceania. Ten rejon podwodnego świata słynie przede wszystkim z wielkiej rafy koralowej. To bardzo popularny kierunek wypraw nurkowych. Nas jednak dużo bardziej interesują stosunkowo mało poznane rejony Oceanii. To antypody naszego kontynentu. Podróż samolotem trwa prawie 2 doby, ale warto. 7,5 tysiąca wysp i wysepek rozrzuconych na obszarze niewiele mniejszym od Europy. Z jednej strony bogactwo fauny i flory, z drugiej zatopione wraki statków i samolotów z czasów II wojny światowej. Pierwsze na naszej liście to Palau. Z racji bogactwa podwodnego życia to obecnie cel numer 1 morskich biologów i oceanologów.
Jest tu też jedyne na świecie śródlądowe jezioro, w którym żyją rzadkie okazy nieparzących meduz. Następnie Papua Nowa Gwinea, dziewiczy kraj z legendarnym już wrakiem japońskiego myśliwca Mitsubishi Zero. I wreszcie Fidżi, słynące z najcudowniejszych ogrodów miękkich korali. Będziemy tu nurkować nocą, kiedy koralowce są najpiękniejsze, a drapieżniki ruszają na polowanie.